Czasami musisz zjeść całego ogórka. W ogóle moja ulubiona przekąska, odkąd zobaczyłam tego ziomka, który robi te ogórki. Guys, ogórki są zajebiste. Dobra, ja nie mam takiej gilotyny i nie chcę robić tego na tarce, bo wtedy one wychodzą dla mnie trochę za cienkie. Ja wolę, jak ten ogórek, no, ma jakąś tam, wiecie, grubość. Więc zaczynamy sobie od pokrojenia jednego ogórka. Dobra, i tak skrojonego ogórka sobie wrzucamy tutaj do pojemniczka. Dwa mniejsze ząbki czosnku ścieramy na tarce do naszych ogórków. Dobra, następnie do naszych ogórasów dodajemy troszeczkę sosu sojowego. Ja daję jeszcze troszeczkę oleju z chili, olej sezamowy i troszeczkę octu ryżowego. Dobra, dodajemy sobie jeszcze trochę soli. On jeszcze dodaje M S G, czyli glutaminian sodu. No ja go niestety nie mam, kupię następnym razem. Aaa! Chciałam trochę, no ale dobra, ja lubię sezam, także odrobina sezamu. Zamykamy nasze pudełeczko i mieszamy. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj macie z bliska. Powiem wam, że to jest tak pyszna przekąska. Ja to dosłownie jem od jakichś trzech dni bez przerwy.